Siema, z tej strony Mario. Nagrywam odcinek z Agar kropka io. Tutaj mamy Agar. I to jest mój nick. Taki Mario Hard Polak. Jest ze mną Mojżesz.
Dzień dobry.
Yy, I...
Który właśnie jest siódmy.
No dobra, no to wbijamy do gry. On nam da masę. Yy, do którego rogu, Mojżeszu?
Do lewego górnego.
Spoko, spoko. Enderoko. What the fuck. Piszcie, co chcecie, żebym wam nagrywał. Mojżesz, jestem.
No dobrze.
Ideal róg. A!
No ja tam idę, rozdwojony.
Idź tam. Szybko, bo tam jest człowiek.
Siła.
O cholera. Dobra, jestem dla niego za mały, żeby mnie jeść. Dawaj to. Dawaj to internet. Oho. Teraz jestem duży. Nie no, żartuję, to jest malutkie.
Ej, Mario!
Co?
To chyba wszystko zniszczone.
Czemu?
No bo pomidorek krzyczał.
A mam to w dupie. Nagrywamy na Webstera. Dobra, dobra. Chodź.
Mario Hardpolak, witam was!
O właśnie, ja się bałem, że mnie zjesz. Że to ja, że to nie ty.
Nie wiem gdzie, kolego.
I, i, i ten. No, i tak dobrze jest. No, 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 no. Mojżeszu. Mojżesz. O, o, masa, masa. U, kolejna. Mm.
A jeszcze jeden.
Skromniutko. O, jeszcze.
Jeszcze! Chcę być dziesiąty.
No daj mi jeszcze troszkę, no może. My robimy boosty?
Ale to po...
Teraz robimy boosty, bo ja mam trzysta masy, a ty ile?
Ja tysiąc dwieście.
Dawaj na niego się rozwa- rozmnoż.
Nami się.
No, nie wiem na którego masz tam. Szybko dawaj mi masę, to ci zjem mniejszego. Dawaj mi masę szybko tutaj, tutaj, tutaj. Aj, nie.
Nie mogę zatrzymać się komputer.
Mam to gdzieś, dawaj masę. W. Press W.
Nie mogę, czekaj, odejdź. Jak się połączę.
Teraz mi masz dać masę, żebym ci zjadł mniejszą kulkę. I ci oddał masy.
Jak się po...
No chodź, daj mi masę. O Jezu, Mojżesz, teraz to mi...
Rozmnóż się na parę części, zjem ci masę i ci oddam. Może. O, łączy się.
Zostało. Czekaj.
O, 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 ładnie, dobrze. O, o, starczy mi.
Dobra, starczy, bo już... O, ten gościu! Ten, do którego idę?
czterysta masy mi starczy.
Ja idę do gościa.
Na pewno mi starczy czterysta masy. I ciekawe... Agar Botsnet? Jest! Ale jestem gigant. Nasz team wygra! Nasz team wygra! Tu jest ekscytująca potyczka między Mojżeszem a jakimś gościem, którego nie znam.
O!
No! Mojżesz, dawaj masę, szybko!
Nie mogę! Jestem w trakcie. Do czego?
Dobra, już jesteśmy dość duzi.
Chcę, jakby mi ktoś oddał masy.
Na razie nie potrzebujesz masy. Robimy boosty?
Nawet tysiące nie jest.
Ej, Agarbot! Leć na Agarbot! Na dole. Oj, Mojżesz, Mojżesz, to ty byś beze mnie zrobił. Zjedz go, zjedz! Daj masę!
Jej!
A nie, zjedz go najpierw.
Najpierw go zjem. Spróbuję bynajmniej. A do tego?
Daj mi masę, to ja go zjem wtedy.
Nie, ja tego chcę.
Ładnie.
Kurde, idź na tamtego.
Daj mi masy, szybko.
Czekaj. E, bo ten tu jest, jak mnie zje.
O cholera.
Już weź sobie.
O nie, bo on tam się je. A dobra.
Dobra, tam się nie dam, to ja uciekam.
Dobra, gościu, <laughs> dzięki za maski.
To ja schodzę.
Nie. Nie jedz go. O, ten gościu mi pomógł w potrzebie, to ja mu teraz pomogę. Ziomuś, chcesz ode mnie masy? Daj mi masy. Ziomuś, mi daj masy.
O, dobra. Ja lecę do ciebie, Mojżesz. Gdzie ty jesteś?
Na górze tu jeszcze. O nie, jakiś gościu!
Okej. Zjecie?
Tak, na luzie.
Nie, nie mów, że zginiesz. O, Mojżesz! Rzucaj masę, to uciekniesz, zaraz ci oddam.
Nie, e, nie.
<sighs> Wolisz, żeby cię zjedli i on miał masę.
Nie, nie dogoni mnie. Nie dogoni mnie i mnie nawet nie chce jeść.
Proszę? Aha. O, on tu idzie, on tu idzie.
No nie, zetnę kwiatek. Odejdź, odejdź, uciekaj. Też się muszę tu zmieścić.
O, tutaj jest. Leć na niego.
Nie, on mnie zje.
Nie, ja się... Tak on będzie cię chciał zjeść, ja ci dam masę.
Hej.
Nie kapnie się na bank.
Nie, on nie chce mnie jeść. O, rozbój się.
Leć na niego, się rozdwój.
Nie, nie mogę.
Uciekaj. Był lag przed chwilą. No uciekaj.
Cześć. O nie!
No właśnie.
Uciekam.
Dlatego mówiłem, żebyś uciekał. Mówiłem, żebyś uciekał, mówiłem. Dobra, ostatni rundka. Jak zginę ten raz, to dupa i nie nagrywam już tego, bo to jest głupie. Jak się ginie. O cholera, mam laga. Ojej, mnie zjadł to jeszcze raz, bo miałem laga, to nie fair. Lecę, lecę. Skupienie hard.
Dobra, na jakie? Na jaki ruch?
Ale gigant, ale gigant. Ale ziomuś, to jest planeta. Będę jego Saturnem. Cholera. Neter. Netren. O cholera, nie jedz mnie. Ja nagrywam na YouTubie, nie jedz mnie. I dobrze, posłuchałeś. Ale ziomuś, powiedziałem, mu się posłuchał. Nieźle. O, no, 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 dobrze, wojak. Też tak dobrze. Gratuluję ci, wojak. O cholera. Piszcie pod tym odcinkiem pytania do Q and A, nie? Bo już ja tego Q and A trochę chcę zrobić. A nie mam pytań. I jest klops. Niestety. Agorbot.
Zaraz cię zjedzą.
Mam to gdzieś, że cię zjedzą. Mnie nie zjedzą i jest to dobrze.
Uuu. Grubo, grubo. A i teraz nie będzie chciał zjeść. O, Elka, no. Odciągnął go mały bocik zamiast zjeść takiego sławnego youtubera. To jest z pewnej strony nie fair, a z drugiej dobrze. Hmm. Czy to dobrze, czy źle?
Ile masz masy?
A ty?
Dwieście.
O wow, to ty masz więcej, zaraz mi dasz masy, nie? Skyler.
Nie.
Wow.
Nie, gość. Mario Hardcola.
No dawaj masy.
Aha, przestań.
No daj masy. To...
No śmieciu, zaraz się zje, żeby gość.
No ej, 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 Mojżesz. O. Dam ci masy, zjesz jego połów.
Nie, e. Nie chcę potem oddawać sobie masy.
I ty cham jesteś, naprawdę.
Czekaj.
Róbcie sojusz ze mną, nie róbcie z Mojżeszem. Bo to cham. Rąbany. Przez chwilę niedawno...
Zrobiłem wtedy z tobą soja. Teraz nie, bo nie chcę.
A ten cygan myśli, że w słońce nie wejdę i ma rację. <laughs> Trzy, dwa... Joshua. Ha, uciekł. Myślał, że go zjem. I tak zjadłem. <laughs> Gdzie ty jesteś, Mojżesz?
Zjadłem gościa, rozdwoiłem się.
I?
O, i jakiś gościu mi daje masę i oddał mi całą masę.
Jesteś w topce?
Ty, wszyscy goście chcą ze mną soja.
Aha. Ile masz masy dzięki niemu?
E, jakieś czterysta dwanaście.
A ty i tak niedużo. No, no, mi miałeś dać, a nie jemu. Mi, mi, mi ziomuś. Mi. No i mnie zjadł. Dobra, ostatni raz pocinam. Ej, F F A dałem. Party. Nie crit. Teams. Party. Albo teraz wejdę na... Albo dobra, party. Join. Kopiujemy linka. Chłopaki, to tak się robi. Ctrl C, Ctrl V. Join. I dobra, jestem. To jest pierwszy Mojżesz.
E, a u ciebie?
A od ciebie?
E, Z T Tecla.
Kto?
Nie, tam Tecla. Z T Tecla.
Wole drugi nick. Te trzy lata nie jesteśmy razem i dobrze, bo ty cham jesteś. Ostatni raz. Dobra, ostatni. Teraz skupienie hard.
O cholera, cholera, cholera. O, zjadłem. But, nie chcę buta. Nie chcę buta! Zostaw mi ty. Ej. Ty, ziomuś, ziomuś, ziomuś. Co ty robisz? Czemu przede mną uciekasz? Jestem youtuber. Ziomuś, ajdź. Aj, dupa. On to ma, to było moje. To było moje, idioto. Nie hej, pa. O. Nie hej. No ja mówię ci pa. A ty nadal hej. No wiem, że mnie lubisz jako youtubera, ale musisz mnie zostawić. He, he, o, o, dupę, dupę, dupę. No i dupa. Dobra, ja kończę. Jeżeli będzie mm, yy, dziesięć obejrzeń pod filmikiem, to yy, nakręcam kolejny zagara. To nara, pozdrowienia, nara. Nara. Pa.